Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna na YouTubie i na Instagramie Pani od Tarota. Cieszę się bardzo, że spotykamy się na prognozie grudniowej, kochani. Jest to prognoza miesięczna, którą robimy dwiema taliami. Pierwszą sprawdzamy ogólną energetykę, czyli takie zdarzenia i energie, które mogą pracować gdzieś w tle. Natomiast drugą talią sprawdzamy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania. Pamiętajcie proszę, że jest to prognoza ogólna, dopasowana do Waszego znaku słonecznego. Weźcie z niej to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie resztę. Natomiast gdybyście chcieli zamówić prognozę roczną na 2025 bądź skorzystać z jakichś innych rozkładów, to zapraszam do konsultacji mojej oferty. Całość jest dostępna na stronie internetowej i wszystkie namiary są w opisie. I spójrzmy już, kochani, na energię dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobrze, kochani, to spójrzmy, co dla naszych astrologicznych strzelców. Dobrze, kochani, to spójrzmy na te karty dla naszych astrologicznych strzelców. Drogie strzelce, wszystkiego najlepszego, ponieważ to jest Wasz sezon, to jest Wasz czas. 100 lat i jeżeli chcielibyście zamówić rozkład urodzinowy, to zapraszam do konsultacji oferty na mojej stronie. Jest tam dostępny rozkład w formie nagrania audio, ale też można wykupić godzinną konsultację, w ramach której dodatkowo jeszcze sprawdzamy, jakie są astrologiczne tranzyty i potencjał dla Was na te nadchodzące 12 miesięcy. I tutaj już przejdę do tej prognozy ogólnej, do tej energetyki ogólnej i ten grudzień jest dla Was trochę poskakany. I może to częściowo wynikać z tego, że po pierwsze Saturn, czyli planeta wnosząca ograniczenia, spowolnienia, też taka, która stawia nas do odpowiedzialności, wyszła do ruchu prostego i robi do znaku Strzelca kwadraturę, czyli aspekt napięciowy, więc tutaj po prostu możecie tego jakoś bardziej w grudniu doświadczać. Taki ogólny też scenariusz płynący z tych kart dotyczy tego, żeby nie przeholować, bo mamy takie powiedzenie, że od nadmiaru głowa nie boli, natomiast no tutaj jest wprost powiedziane, że od nadmiaru głowa może boleć, szczególnie w środkowej części grudnia i to czasami będzie nadmiar spotkań, czasami to będzie nadmiar jakiegoś pysznego jedzonka. Tutaj dosłownie jest taka przestroga przed pewnego rodzaju przeholowaniem.
I patrząc na te karty pojedynczo, pierwszy tydzień grudnia mamy w dziesiątce mieczy. I tutaj dla strzelców mogą się jakieś historie kończyć, domykać. Tutaj może być jakiś koniec cyklu. Być może, kochani, będziecie na coś liczyli, na realizację jakichś scenariuszy, natomiast może się okazać, że no, one nie będą się realizować tak, jakbyście tego chcieli. I to znowu jest też dosyć spójne z kontekstem astrologicznym, ponieważ do tych początków grudnia Merkury, planeta odpowiadająca za analizę, za komunikację, jest w ruchu wstecznym i Merkury w retrogradacji, no on wnosi różnego rodzaju zawirowania komunikacyjne, spowolnienia i tutaj być może te rzeczy, na które liczycie, nie będą dochodziły do skutku. Tutaj też w tych początkach grudnia warto uważać na jakieś tąpnięcia relacyjne, na możliwość właśnie pokłócenia się z kimś i też gdyby faktycznie było tak, że czy w relacjach, czy być może w obszarze zawodowym doznacie jakiś blokad, czy coś zakończy się inaczej niż byście chcieli, to też, kochani, tutaj karty polecałyby, żeby się zatrzymać i wyciągnąć z tego wnioski. Ponadto też, drogi strzelcu, uważaj na siebie po prostu pod kątem fizycznym w tych początkach miesiąca. Uważaj, żeby się na jakiejś ślizgawce nie potknąć. Też nawadniaj się, żeby unikać tutaj bólów głowy. Natomiast ten pierwszy tydzień grudnia to może jeszcze nie być najlepszy czas na inicjowanie nowych przedsięwzięć. Tutaj mamy raczej taką energię rozwiązującą. W drugim tygodniu miesiąca mamy kartę gwiazdy i tutaj mam poczucie, ta energetyka dosyć mocno i odczuwalnie się dla Was, kochani, zmieni. Tutaj możecie w cudzysłowie sięgać po przysłowiową gwiazdkę z nieba. I to się może różnie manifestować. Czasami to będzie właśnie o jakichś spotkaniach wigilijnych, o wyjściach, o zakupach jakichś rzeczy, o których od dłuższego czasu marzyliście. Natomiast no, też karty tutaj przestrzegają właśnie, żeby za bardzo nie poszaleć, nie przeholować, bo od tego nadmiaru może Was po prostu głowa boleć, więc starajcie się ten umiar w jakiś sposób trzymać. Też dla osób, które być może szukają kogoś do relacji podczas jakichś imprez okolicznościowych, jakichś takich prestiżowych przyjęć, unikatowych doświadczeń, możecie kogoś poznać. Natomiast mam poczucie, że to może być taka relacja bardziej nakierowana na jakąś fizyczność, cielesność, taka w cudzysłowie relacja diabłem podszyta. I to mogą być takie energie bardzo romansowe, natomiast raczej nie długofalowe. I też, kochani, sprawdzajcie właśnie, jakie ma zamiary druga strona i na ile Wam to odpowiada, bo osoby, które gdzieś się tutaj w diable pokazują, często mają na celu swój własny interes, a nie Wasz. Ponadto, gdyby do strzelców też w tej środkowej części grudnia przychodziły jakieś propozycje zawodowe, nawet takie właśnie bardzo prestiżowe, takie, o których być może strzelcy marzyły od dłuższego czasu, to sprawdzajcie, kochani, czy być może też właśnie tutaj nie dojdą Wam jakieś dodatkowe warunki, które sprawią, że będziecie też potrzebowali swoją energią za tą możliwą posadę zapłacić. Ponadto w tym drugim tygodniu też tutaj jest potencjał na to, że właśnie marzenia, życzenia będą się spełniać, bo ta karta gwiazdy jest o nadziei i jest o tym, że wiemy, że będzie dobrze. I w trzecim tygodniu mamy diabła. I tak jak powiedziałam, ten diabeł może być powiązany z tymi szansami, okazjami. On może mówić o jakimś nadmiarze, że przeholujecie i to się może manifestować tak, że zjecie za dużo i będzie Was bolał brzuch, czy że w ogóle zjecie za dużo, bo diabeł też bywa o nieumiarkowaniu w jedzeniu i piciu. Czasami to będzie o tym, że jeżeli pójdziecie na 7 imprez, to tak się strzaskacie z energii, że będziecie w cudzysłowie orać pod nie, będziecie zmęczeni. W tym trzecim tygodniu grudnia warto uważać właśnie na takie sytuacje, gdzie nie macie energii, gdzie macie poczucie, że ta rzeczywistość jest w jakimś stopniu przytłaczająca, bo diabeł też mówi właśnie o jakichś spadkach energetycznych, o tym, że brakuje nam takiego wewnętrznego światła. Ponadto też, kochani, tutaj być może podczas tych imprez okolicznościowych mogą się zdarzać jakieś trudniejsze emocjonalnie sytuacje i to dla każdego będzie znaczyło coś innego, dla kogoś to będzie znaczyło, że wdacie się w jakąś dyskusję, która na początku była niewinna, a potem jakoś może Was dotknąć. Dla kogoś to będzie znaczyło, że podczas takich imprez może spotkać jakąś osobę, z którą macie, kochani, trudniejsze emocje. Czy to byłego, czy byłą, czy być może jeszcze kogoś innego, jakiegoś dawnego szefa, czy jakąś osobę, z którą Wam się rozeszły drogi też w jakiś niefajny sposób. Generalnie w tym trzecim tygodniu grudnia będzie taki potencjał też do pracy z własnym cieniem, bo diabeł też jest o cieniu, czyli o jakichś takich niefajnych przekonaniach, o jakichś takich nieuleczonych historiach. I kochani, no, jeżeli coś uleczycie, to to już dłużej nie będzie Wami kierowało z tylnego siedzenia, więc też warto tą okazję wykorzystać. Natomiast w przypadku pojawiania się nowych propozycji umownych, tak jak powiedziałam, kochani, sprawdzajcie, czy nie ma tutaj żadnych haczyków, czy te propozycje na pewno są dla Was długofalowo korzystne, żeby się w coś tutaj nie uwikłać. No natomiast mam takie poczucie, że jednak ten grudzień może być dla strzelców mocno o takim trybie imprezowania, jedzenia, bo to jest tutaj mocno podkreślone i ten diabeł też właśnie może być po prostu o takim wypadaniu z rutyny, o takim pójściu w przyjemności, które jakoś też już, jeżeli jest ich za dużo, to mogą nie służyć. I w tej końcówce grudnia mamy kartę dziewiątki kielichów i to jest karta takiego dobrostanu emocjonalnego, komfortu emocjonalnego. Tego, że tutaj strzelce mogą chcieć się trzymać tego, co znane i lubiane, mogą dosyć niechętnie chcieć wychodzić ze swojego comfort zone, nawet jeżeli to comfort zone już nie do końca jest dla Was, kochani, rozwijające, bo w tej dziewiątce kielichów my lubimy to, co znamy, jest nam wygodnie, to jest taka w cudzysłowie ciepła posadka, tylko nie odnosi się to wyłącznie do obszaru zawodowego, możecie to odnieść do relacji, być może jesteście w związkach, W których wiecie, że czegoś Wam brakuje, ale jest jednocześnie wygodnie. Być może odnosi się to do jakichś sytuacji rodzinnych, przyjacielskich, być może odnosi się to właśnie do sytuacji zawodowej czy finansowej. Natomiast no tutaj pod koniec miesiąca jest pokazany taki spory komfort emocjonalny. Ale drogi Strzelcu, jeżeli doświadczysz takiego uczucia jak nuda, to też sprawdzaj być może w którym kierunku ta nuda Cię popycha, jakiego ostatniego dziesiątego kielicha brakuje Ci do pełni szczęścia. Ponadto też w tej końcówce miesiąca tutaj mogą się pojawiać w cudzysłowie jakieś dary od losu. Czasami to będzie właśnie ciasto po świętach, słynna sałatka jarzynowa czy coś innego, ale też dla części osób to może być taki czas spowolnienia i jeżeli, kochani, będziecie coś próbowali załatwić, to może się okazać też tak, że będziecie natrafiali na osoby, które jakoś powolnie działają, jakoś niechętnie współpracują. I dla osób szukających relacji też ta karta często mi podpowiada o tym, że pojawia się w otoczeniu ktoś w typie starego kawalera, czyli taka osoba, która być może deklaratywnie będzie mówiła, że chciałaby, natomiast w praktyce ta osoba lubi swoje status quo i jest jakoś tak nie do końca skora do zmian. I właśnie też to jest mocno zarysowane w tych kartach, że tutaj podczas właśnie jakichś wydarzeń, imprez okolicznościowych możecie poznać jakieś osoby, prawdopodobnie mężczyzn, nie tyle do relacji, co do jakiejś przelotnej znajomości, natomiast tutaj mimo wszystko warto uważać właśnie na intencje, z jakimi te osoby przychodzą do Waszego życia, żebyście też Wy się potem dobrze czuli po prostu po wyjściu z takiej znajomości, bo tutaj nie mam w kartach zarysowane, żeby to była taka długofalowa znajomość. Raczej właśnie jakiś taki przelotny romans, raczej jakiś taki one night stand. I jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to tutaj już trochę powiedziałam, że mogą się pojawiać jakieś takie bardzo atrakcyjne propozycje, natomiast sprawdzajcie, kochani, czy tam nie ma jakiegoś drugiego dna. Tak te energie wyglądają, one są troszeczkę poskakane i spójrzmy już na same relacje. Szóstka buław, ósemka kielichów, szóstka mieczy. Ten początek grudnia w szóstce buław może wnosić, że tutaj Wasze przedsięwzięcia relacyjne będą z taką nutką efektu wow. To znaczy, że na spotkaniach może być fajna atmosfera, to znaczy, że możecie być tutaj w świetle reflektorów, w centrum uwagi, że jeżeli będziecie chcieli zabukować stolik w bardzo popularnej miejscówce, to może Wam się to udać, że jeżeli będziecie się chcieli spotkać ze znajomymi, to uda się ten termin dogadać. Warto planować tutaj różne przedsięwzięcia towarzyskie na tą pierwszą połowę miesiąca, tak bardziej do 10. No naprawdę tutaj szczęście Wam sprzyja. Też singlom, jeżeli będziecie odpalali jakieś początkowe spotkania, to tutaj z tą drugą stroną możecie wpaść sobie w oko. Właśnie na takiej zasadzie intensywnego przyciągania dosyć od razu. Natomiast ta szóstka buław też jest zdradliwa o tyle, że to jest taki pierwszy efekt, taki efekt wow, a potem, żeby dana relacja trwała, żeby dany efekt był trwały, żeby to przedsięwzięcie mogło być udane, trzeba to będzie zasilać swoją energią. I tutaj od razu też jest przestroga od kart, żebyś, drogi Strzelcu, nie odpuszczał tych kwestii, na których Ci zależy, bo tutaj dosłownie jest bardzo szybka weryfikacja priorytetów i w tej środkowej części miesiąca mamy taką energię rozwiązującą. Więc mam poczucie, że jeżeli nie uda Ci się spotkać z osobami, na których Ci zależy w początkach miesiąca, to potem może być trudno coś wygospodarować. Te spotkania mogą się odwoływać, jakieś tutaj umowy w relacjach mogą nie dochodzić do skutku, być może ze względu na to, że już ludzie będą w rozjazdach, że wszyscy będą zajęci, że będzie jakiś brak czasu. Ponadto też tutaj strzelce mogą chcieć być może już na fali postanowień noworocznych weryfikować swoje przekonania w relacjach, swoje podejście do pewnych sytuacji relacyjnych czy do pewnych relacji i mogą strzelce chcieć zmieniać tutaj schematy działań, odchodzić od pewnego cyklu. Być może do tej pory to Wy zawsze organizowaliście święta, robiąc własnoręcznie jedzenie, a w tym roku stwierdzacie, kurczę, nie chcę spędzać nad tym tylu godzin, część kupię od jakiejś osoby z polecenia, czy w jakimś dobrym miejscu. I pamiętajcie, że to jest tylko przykład, natomiast chodzi o tą energię, że z jednej strony tu jest energia rozwiązująca, taka, że rzeczy nie dochodzą do skutku, ale też energia wychodzenia z pewnych schematów, które kiedyś były spoko, ale już dłużej Wam nie służą. I pod koniec miesiąca mamy szóstkę mieczy, która po pierwsze może wnosić, że strzelce tutaj się będą przemieszczały, bo to jest karta przejazdów. No i to też nie jest dziwne, bo w tej końcówce miesiąca być może będziecie gdzieś jechali na święta, zjeżdżali do Polski na święta, być może na Sylwestra też się gdzieś będziecie, kochani, przemieszczać. Ale to też jest karta, która może wnosić jakiś taki dystans i być może będzie się to wiązało, czy to z dystansem do jakichś relacji, które się tutaj nawiązały na początku miesiąca, do jakichś projektów, do których się będziecie wraz z upływem czasu w tym grudniu dystansować. Być może ten dystans będzie też właśnie w stosunku do jakichś zmian, których na początku strasznie się baliście, a potem stwierdzacie, że nie jest to takie straszne, jakby się Wam wydawało. Tutaj istotna pod koniec miesiąca może być też komunikacja online. Tak te karty dla Was, kochani, wyglądają. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to nie mam tutaj zdefiniowanych partnerów czy partnerek. Mam jakieś bardzo fajne spotkania, takie spotkania romantyczne, gdzie od razu możecie sobie wpaść w oko. Natomiast też karty tak to pokazują, że to może być jakiś taki ulotny czar chwili i że im dalej będzie od tego spotkania, tym bardziej Wy się będziecie do tej osoby dystansować. I jednocześnie też, drogi singlu, tutaj pod koniec miesiąca możesz mieć intensywne kontakty, jakieś wymiany Też online'owe, być może na komunikatorach, być może na jakichś aplikacjach randkowych, być może też nawet podszyte jakimś aspektem erotycznym. Tak to, kochani, wygląda i jak zawsze pamiętajcie proszę, że jest to prognoza ogólna dopasowana do Waszego znaku słonecznego, a jeżeli chcielibyście i chciałybyście sprawdzić, jak to może wyglądać w Waszym indywidualnym przypadku, kiedy znajdziecie miłość, czy być może jak to może wyglądać w Waszych relacjach partnerskich, co tam jest do przepracowania, jaka jest możliwa przyszłość tej relacji, to zapraszam do zakupienia rozkładów przez moją stronę internetową. Wtedy one są stawiane dla Was indywidualnie pod Waszą konkretną sytuację. I spójrzmy już na pracę. Mag, dwójka mieczy, dwójka kielichów. W obszarze zawodowym ten grudzień może przynosić jakieś zawirowania, szczególnie w komunikacji na początku miesiąca. I kochani, czasami to będą zawirowania z gatunku oficjalna komunikacja firmowa, jakaś oficjalna narracja. Czasami to będą zawirowania na zasadzie ktoś będzie tutaj malował trawę na zielono. No przykładowo ktoś będzie Wam powierzał jakieś nowe zadanie, mówiąc, że jest łatwiejsze niż jest w rzeczywistości, bo na przykład jeszcze nie ma wszystkich szczegółów. Więc tutaj w początkach miesiąca warto zwracać uwagę, z jakimi tematami ludzie do Was w tym środowisku zawodowym przychodzą, bo coś po pierwsze może być zmanipulowane i nie wszystko może być jeszcze jasne i wiadome. Warto, drogi Strzelcu, abyś tutaj dopytywał i dopytywała o szczegóły, bo właśnie pewne rzeczy, które są w jakiś sposób niewygodne, mogą być przemilczane, dlatego słuchaj intuicji i o te szczegóły dopytuj. Jednocześnie mag to też jest fajny potencjał, w cudzysłowie, sprzedażowy, więc jeżeli Ty sprzedajesz coś albo siebie, to tutaj może być bardzo dobry czas na takie działania, pod warunkiem, że nie przeszarżujesz i nie oddalisz się zbyt daleko od tego, co jest prawdą, ale też, kochani, w drugą stronę uważajcie właśnie, jeżeli to Wam ktoś będzie jakieś oferty czy propozycje przedstawiał. Ponadto tutaj strzelce też mogą mieć jakiś nowy pęd w sobie do generowania swojej rzeczywistości zawodowej, do tworzenia jakichś podwalin pod nowe. I to jest fajna karta, bo tutaj macie pełen potencjał możliwości i nawet jeżeli zaraz po tym, jak stwierdzicie, to jest mój plan, to jest mój kierunek, nabierzecie wątpliwości, to spokojnie, to się zdarza, zdarza się utrata tej wizji, natomiast ta wizja wróci. Tutaj to może być taki dobry czas właśnie na tworzenie jakiejś nowej wizji tej swojej rzeczywistości zawodowej, na kreowanie dla siebie różnych okazji. Natomiast w tej środkowej części miesiąca może być taki, w cudzysłowie, spory znak zapytania, trochę nie wiadomo, o co chodzi w pewnych kwestiach, czy to właśnie przy tych przekazywanych zadaniach, czy przy tych ofertach, Ta środkowa część miesiąca jest w jakimś braku jasności, w jakimś takim w cudzysłowie rozkroku, że nie wiadomo w którą stronę. I być może, kochani, po prostu nie ma jeszcze wszystkich informacji, a być może Wy z jakichś względów się wahacie i nie chcecie tutaj podjąć decyzji, opóźniacie sprawę. Natomiast też pamiętajcie, że wszystkie odpowiedzi są w Was i Wy na jakimś poziomie znacie tą odpowiedź, nawet jeżeli ona jest niewygodna, bo też na tym polega dylemat dwójek, że wybierając jakąś opcję, naruszamy pewną równowagę, która już zapanowała. Więc drogi Strzelcu, też weź pod uwagę, że tutaj sprawy mogą nabierać jasności z upływem czasu i pod koniec grudnia będą się tutaj pewne rzeczy klarowały. W ogóle pod koniec grudnia w tym obszarze zawodowym może panować dobra atmosfera. Warto też stawiać na współpracę, bo tutaj zarówno pomoc, jak i jakieś atrakcyjne projekty mogą przychodzić przez innych. Warto sobie pozwalać w tym środowisku zawodowym na autentyczność i na budowanie sojuszy, które długofalowo mogą Wam też pomóc, kochani, w realizacji tej wizji, którą gdzieś tutaj powzięliście na początku miesiąca. Całościowo no ta końcówka grudnia może Wam upływać w dobrej atmosferze i tutaj też się właśnie mogą pojawiać oferty współprac. Tak to, kochani, wygląda i spójrzmy na finanse. Piątka mieczy, król kielichów, umiarkowanie. Kochani, tutaj w finansach dla strzelców mamy przestrogę, aby na początku grudnia do tych finansów podchodzić bardzo ostrożnie, bo po pierwsze tutaj mogą być jakieś przekłamania, nie wszystko może być tak, jak to sobie wyobrażacie i gdybyście podpisywali nowe umowy, to upewniajcie się, że tam nie ma żadnych haczyków. Tutaj powtarza nam się ta interpretacja z energetyki ogólnej. Ponadto może być też tak, że jeżeli robicie większe zakupy, to na koniec okaże się, że to, co miało być w promocji, w tej promocji nie jest i tutaj mogą się jakieś emocje pojawiać. Warto też dobrze uzgadniać warunki współprac finansowych czy pożyczek, w szczególności z osobą w typie króla kielichów. To jest taki mężczyzna ciepły, empatyczny, czasami sprawiający wrażenie troszeczkę naiwnego. Tutaj naprawdę ustalajcie warunki tak, żeby obie strony wiedziały, na czym stoją, bo potem może się wkradać jakieś zwlekanie z wykonaniem danej umowy. Więc kochani, naprawdę sobie tutaj urealniajcie w kwestiach finansowych po to, żeby w środkowej części miesiąca uniknąć jakichś nadmiarowych emocji. Ponadto tutaj też w tej środkowej części miesiąca może Wam przy finansach wybijać jakiś mężczyzna rodzinny, czasami to będzie partner, czasami to będzie ktoś z rodziny, brat czy tata, czasami to będzie jakiś przyjaciel, który być może też chciałby od Was pożyczyć kasę, natomiast tak jak powiedziałam, zadbajcie o to, żeby tutaj wszystko było nazwane, urealnione i żeby obie strony wiedziały, na czym stoją, bo może być po prostu jakiś przestój przy zwrotach. I pod koniec miesiąca w ogóle mamy w finansach taką energię przestoju, więc gdyby strzelce tutaj chciały, żeby coś się w tych finansach zadziewało do końca roku, to kochani, karty podpowiadają, że trzeba będzie tutaj aktywnie podziałać i ruszyć tą energię. Natomiast drogi strzelcu, jeżeli czekasz na jakieś decyzje finansowe, to one pod koniec roku mogą jeszcze nie zapadać, być może będą się przenosić na ten początek 2025. Tak to, kochani, wygląda. I spójrzmy na wyzwania. Piątka monet, siła, królowa buław. No właśnie, kochani, na początku miesiąca uważajcie na transakcje gotówkowe, na operacje z kasą i przy kasie, ale też być może uważajcie, żeby czegoś nie zgubić, no bo jeżeli zgubicie wasz ulubiony szalik o dobrym składzie, no to z jakiejś kasy będziecie musieli wyskoczyć, żeby kupić nowy. Tutaj też warto robić kopie zapasowe danych, pilnować portfela, pilnować kluczy, uważać, żeby się nie przeziębić. Ogólnie ta piątka monet może wnosić właśnie jakieś straty, zubożenia, być może też trochę gorsze samopoczucie, jakąś tęsknotę za pewnymi rzeczami, jeżeli tutaj przykładowo no jakaś relacja się domknie, czy jakaś sprawa zakończy się nie w taki sposób, w jaki byście chcieli, to jest potencjał na to, że będziecie to właśnie przeżywać jako stratę i postrzegać jako pewien rodzaj straty. Natomiast jeszcze raz podkreślę, zwracajcie uwagę, żeby tutaj za coś nie przepłacić, jakiejś kasy nie zgubić, bo jest ta strata dosyć jest ten potencjał na stratę dosyć mocno zarysowany w kartach. I mamy też w środkowej części miesiąca kartę siły i mam trochę takie poczucie, że tutaj w tej środkowej części miesiąca strzelce mogą zaliczać jakiś spadek formy i w ogóle ten układ kart też mi tak podpowiada, że coś w grudniu może być, kochani, słabo z ćwiczeniami, trzymaniem diety i chodzeniem na siłownię, bo to jest dosłownie taki układ kart, że tutaj ta aktywność fizyczna jest w negatywie i w konsekwencji też w negatywie może być jakieś wasze poczucie atrakcyjności. Ponadto też w tej środkowej części miesiąca warto, kochani, sprawdzać ze sobą, jak wy się w kontekście pewnych rzeczy czujecie właśnie dokładnie po to, żeby tutaj nie robić rzeczy na siłę, żeby się tutaj nie zmuszać, żeby siebie w różnych kwestiach nie nadużywać, bo też o tym może być karta diabła. I tak jak powiedziałam, kochani, no z jednej strony to jest z przymrużeniem oka, a z drugiej nie, bo ten układ kart dosłownie jest o tym, że trochę sobie odpuszczamy jakieś takie codzienne rutyny, które nam pomagają czuć się dobrze i dosłownie takie dobre samopoczucie, bycie w formie jest w negatywie pod koniec miesiąca, więc tutaj strzelce być może przed Sylwestrem będą miały właśnie jakiś taki spadek samopoczucia. Być może będzie też chodziło o jakąś kreację, że stwierdzicie, kurczę, no ja się nie mam w co na tego Sylwestra ubrać. Być może też będzie chodziło o jakiś nastrój do wyjść do imprez, że będziecie mieć takie poczucie, że Nie macie na to ochoty, bo królowa buław też jest o pewnej takiej predyspozycji do zabawy, jakiejś takiej lekkości, więc jakoś może Wam tego pod koniec miesiąca brakować. Natomiast dla części osób może być też tak, że tutaj w wyzwaniach na ten grudzień będzie historia o jakiejś kobiecie, która być może będzie Was do czegoś namawiać, będzie Was w coś próbowała wmanewrować, no na przykład na wyjście jako jej osoba towarzysząca na Sylwestra i być może ktoś taki będzie dla Was problematyczny. To może być taka osoba właśnie w typie królowej buław, to jest taka osoba właśnie charyzmatyczna, prawdopodobnie spod znaku ognistego, czyli lew, strzelec, baran i ktoś taki no może Was do czegoś usilnie namawiać. Natomiast Wy, kochani, sprawdzajcie ze sobą i nie róbcie nic na siłę. Tak dla Was, kochani, te karty wyglądały i ja jak zawsze dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej prognozy. I po pierwsze zapraszam na prognozy indywidualne na 2025. Oferta jest już dostępna na stronie. Strzelce zapraszam na rozkład urodzinowy. Jakieś bardzo aktywne koziorożce też już mogą się na ten rozkład urodzinowy zapisywać. Ponadto, gdybyście chcieli skorzystać z innych rozkładów, na przykład z rozkładu partnerskiego albo z rozkładu Miłość dla singla, wykupić pakiet 3 pytań, czy po prostu umówić się na konsultację, to również pełna oferta jest dostępna na mojej stronie internetowej. Jednocześnie chciałam podziękować wszystkim osobom, które zostawiają suby, lajki, komentarze, bo pomaga mi to rozwijać kanał i mnie to motywuje. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia. Cześć!